Dzisiaj będzie bardzo ważne wydarzenie, odbiór drogi powiatowej łączącego dwie gminy, gminę Lelis poprzez Długi Kąt do gminy Kadzidło. Jest to dość długi odcinek drogi, ponad 7 km. Wartość tej inwestycji to 27 milionów 69 tysięcy, z czego otrzymaliśmy dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład 14 milionów 995 tysięcy. Z samorządu województwa mazowieckiego otrzymaliśmy 4 miliony. Też do tej inwestycji dołożyły się gminy. Gmina Lelis dołożyła 891 tysięcy, gmina Kadzidło 1 950 tysięcy, no oraz środki własne samorządu powiatowego to 5 milionów 233 tysiące. W ramach tej inwestycji wykonaliśmy dość długi odcinek, bo ponad 7 km. Droga o szerokości 6 metrów, pobocza o szerokości 1,5 metra. W ramach tej inwestycji wymieniliśmy również infrastrukturę kolidującą w pasach drogowych, wymieniliśmy również oznakowanie drogowe, poziome, pionowe. Także dość duża inwestycja, ważna dla szczególnie tych dwóch gmin, gminy Lelis i gminy Kadzidło.
No właśnie, jak ważne są te drogi dla mieszkańców powiatu?
Jeśli chodzi o zadania powiatowe, to drogi są jednym z ważniejszych dziedzin naszej działalności. Infrastruktura drogowa jest ważna nie tylko dla mieszkańców okolicznych, ale też dla całego biznesu, dla przedsiębiorców, ponieważ komunikacja, wszyscy wiemy, że jest podstawą w działalności gospodarczej, podstawą właściwego funkcjonowania w zasadzie w każdej dziedzinie naszego życia.
W dniu dzisiejszym dokonaliśmy oficjalnego otwarcia odcinka części inwestycji w mojej tutaj ocenie i w naszym takim podejściu jako gminy Lelis, drogi powiatowej łączącej Lelis z Kadzidłem. Jest to droga, która w perspektywie najbliższych, mam nadzieję, 2 lat zostanie już całkowicie zakończona, na którą już od dawna mieszkańcy i gminy Kadzidło, jak również Lelisa czekają, jako że jest to bardzo ważny szlak komunikacyjny. Na odcinku około 2,5 km na terenie gminy Lelis do miejscowości Długi Kąt od Kadzidła została ta inwestycja zakończona, następnie ona się urywa i obecnie trwają prace przez miejscowość Lelis na odcinku około kilometra, który mam nadzieję, że w ramach drugiego etapu tego zadania zostanie to zrealizowane. Jest to zadanie przewidziane do realizacji w 2025 roku, jak również do 2026. Mam nadzieję, że uda nam się Pozyskać środki finansowe, bo bez nich niestety nie damy tutaj ani powiat, ani my z tego nie jesteśmy w stanie sfinansować sobie. Natomiast wstępnie koszt szacowany jest na kwotę około 16 milionów złotych przy takim dofinansowaniu ze strony pana wojewody. Także pozostaje nam mieć nadzieję, że ten odcinek zostanie dokończony i będzie równie dobrze tak wyglądał, jak to w dniu dzisiejszym możemy tu podziwiać, bo naprawdę odcinek jest imponujący.
Jesteśmy na drodze Kierzek-Kopaczyska, łączącej dwie gminy, gminę Kadzidło i gminę Baranowo. Jest to dosyć duża inwestycja, walczona przez kilka lat. Udało się. Dzisiaj odebraliśmy, wcześniej mieliśmy odbiór techniczny, dzisiaj już jest taki oficjalny. Jest to droga bardzo znacząca dla mieszkańców, myślę, że gminy Baranowo również, jak dla gminy Kadzidło. Jest to bardzo duży ruch w stronę Ostrołęki, ze ścieżką pieszo-rowerową, często uczęszczaną przez młodzież. W Chudku znajduje się szkoła, młodzież, dzieci dojeżdżają do szkoły w Chudku. Jest zapewniony też autobus szkolny, ale często korzystają też z rowerów, także jest tak jakby dba też o bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Te pasy, te ścieżki, jakby pas pieszo-rowerowy jest bardzo, bardzo ważny w tym momencie. Teraz wiem, że już niestety nie możemy takich dróg budować. Ścieżka rowerowa musi się znajdować poza pasem już jezdni. No, będzie to większy wysiłek, ale tutaj jeszcze mieszkańcy mogą z tego skorzystać.
Przecięcie wstęgi to tylko taki wyraz symboliczny. Natomiast chodzi o to, żeby społeczeństwo, żeby mieszkańcy dowiedzieli się, że nasze samorządy wspólnie wybudowały dość istotny, dość duży, długi odcinek drogi łączącej gminy. Przed chwilą otwieraliśmy odcinek 7-kilometrowy w gminie Lelis-Kadzidło. Dziś jest, a w tej chwili jesteśmy w gminie Baranowo. Odcinek łączący miejscowości Chudek, Gleba, Kierzek, Zawady wynosi około 7 km, dokładnie 6800 metrów. Wartość tej inwestycji to ponad 13 747 000 złotych. Długość odcinka to ponad 6 km, prawie 7 km. Ten odcinek zbudowały samorządy, samorząd powiatowy, samorząd gminy Kadzidło, Myszyniec oraz województwo mazowieckie. Łączna wartość tej inwestycji to 13 747 tysięcy złotych. Wkład samorządu województwa mazowieckiego to 8 milionów złotych.
190 1 452 tysiące to gmina Baranowo, 869 tysięcy złotych to wkład gminy Kadzidło. Wkład powiatu ostrołęckiego to 3 miliony 426 tysięcy złotych. Jest to odcinek drogi wybudowany w dość dobrym standardzie. Szerokość jezdni wynosi 6 metrów, szerokość poboczy około 1 metra. Wraz z tą inwestycją została wykonana również przebudowa infrastruktury drogowej, wykonane oznakowanie, znaki pionowe, znaki poziome. Odbiór techniczny oczywiście odbył się już wcześniej, no dziś otwieramy odbiór, dokonujemy odbioru oficjalnego.